Ja tylko dodam przed tą próbą czasową, że będzie ona najbardziej wulgarną próbą czasową i opiewającą w nieustanny rage, więc z góry przepraszam za swoje zachowanie, no ale kurwa, działy się tam takie rzeczy, że no sami zobaczycie. Jeśli chodzi o premie i zniżki, to nie będę wam mówił, co w tym tygodniu jest, ponieważ to jest takie dno, że aż mi to nie przejdzie po prostu przez gardło. Dwie ważne informacje są takie, że jeżeli nie zdążyliście wykonać tych 10 zadań, żeby zdobyć $1 000 000 w GTA Online, to jest to przedłużone, więc macie cały czas szansę, żeby ten milion zdobyć. I druga ważna informacja jest taka, że podwójnie premiowane są misje porządkowe, które możecie przejść. Jeżeli nie macie opresora, to ja robiłem je w średnio w 4 minuty, 4,5 minuty. Są podwójnie premiowane, więc za nie jest chyba tam z 30, może trochę więcej tysięcy, więc warto sobie je robić. Jeżeli macie opresora, to będziecie te misje porządkowe robili w 1,5 minuty max. Więc polecam serdecznie, a teraz zapraszam Was na próbę czasową, dość ciężką dla mojej psychiki. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z GTA Online na moim kanale i z kolejnej próby czasowej, którą sobie dzisiaj zrobimy. Jak widzicie, stoję tutaj nad taką lekką przepaścią i z tego, co widać na miniaturce tej próby, która znajduje się tutaj przy lotnisku, no to trzeba będzie dokonać pięknego wyskoku. I jeszcze nie wiem, jak to wygląda, ale zaraz to sobie zobaczymy. Więc jeżeli chcecie takie próby mieć na kanale co tydzień i podobała Wam się cała seria z GTA Online, to zostawcie łapkę w górę. Zobaczymy w ogóle, jak ta próba czasowa, w ogóle tak, żeby oczywiście do niej dojechać, to musicie na tym parkingu wjechać na samą górę i tutaj, no prawie na samą górę i tutaj jest ta próba czasowa. Zobaczymy sobie szybko, gdzie ona w ogóle się znajduje. No, gdzie ona się znajduje w ogóle? Tutaj się znajduje. Aha, to tutaj chyba kiedyś startowaliśmy tą pierwszą próbę czasową na moim kanale, jaką nagrałem. Wtedy jeszcze na tym motorku, jako że teraz kupiłem sobie chyba 3 odcinki temu Pariaha, no to sobie oczywiście przejdziemy nim. W miarę proste trasy, więc to powinno być dla niego jak najbardziej odpowiednie. Tu początek będzie dość ciężki i nie wiem za bardzo, jak mam się tutaj przedostać. Czy wyskoczyć w prawo, czy jak? No dobra, spróbujemy to. Jak nie spróbujemy, to się... Serio? Respimy się na dole? No dobra, to ZW i zaraz będę u góry. Za bardzo tam nie widzę możliwości, żeby w miarę się szybko dostać na tą właściwą trasę, więc po prostu zrobimy po prostu skok życia i zobaczymy, jak tam wyjdzie. No trudno, zobaczymy. No to będzie ciężkie, mamy minutę 43, robimy wyskok. Dobra, zdjęcie do miniaturki już jest i zapierdzielamy. Dobra, już widzę, że źle chyba pojechałem. No oczywiście. Ta początkowa faza, kurde, no początkowa faza, nawet nie jadę dalej. Ta początkowa faza, trzeba jakoś ogarnąć, żeby dobrze tam zeskoczyć, no. To jedyna opcja, jaką widzę, to jest tak, tu gdzie mam teraz swoje lewe lusterko. Wyskakuję stąd, przejeżdżam tutaj przez ten pas zieleni, jadę tu i tutaj przy tych kolumnach na wprost po prostu. Nie wiem, jak ja mam to wymierzyć, żeby tu przeskoczyć. Wiecie co, w sumie zamiast wjeżdżać do góry, może spróbuję po prostu wyskoczyć na tej wyskoczni i może nie będę musiał wjeżdżać, prawda? Czy to będzie lifehack największy na świecie? Uwaga, uwaga, moi drodzy. Czy możecie tak robić? Chyba kurde możecie, ty, chyba się uda. Chyba doskoczyłem, co? Czy nie?
Dobra, chłopie, nie musisz! A, przeskoczyłem, dobra, nieważne. Ja powiedziałem, jak mam to zrobić, ale szczerze to już trochę zapomniałem. No teraz jak wyskoczę dość delikatnie, tak? I tutaj szybko, no i chuj, przeskoczyłem! A czekaj, ty! Moment, kurwa, nie jest źle. No i chuj, dobra, nie wiem, czy jest sens dalej jechać. Witam po krótkiej przerwie. Dobra, lecimy. I tutaj muszę po prostu delikatnie wyskoczyć, tak o kurwa, tylko żeby o. Dobra, jest dobrze. Spierdalaj hydrancie i lecimy. Dobra, i tutaj trzeba dobrze wyskoczyć, bo jak wyskoczę źle, to jest pizda anioła. Znaczy nie pizda anioła, tylko... Kurwa. Dobra, nawet już bez zastanowienia próbuję od buta zaliczyć to i elo. Nie no, na samym początku, no nie można popełnić żadnego błędu, no. Tutaj trzeba po prostu idealnie to przejechać, no. Oj, kurwa, chuj jebany, no. Dobra, wiecie co? Pierdolę tego pariacha. Bo on gównie. Zamawiam sobie motocykl. Dobra, robię to motocyklem, zobaczymy, no. Na pewno powinno się łatwiej dać sterować, prawda? Dobra, zaskoczył i tutaj na pewno będzie łatwiej to przejechać między tymi kolumnami. No bo po prostu mamy mniejszą powierzchnię pojazdu, no i dobra, i jesteśmy w domu. Teraz już mogę powiedzieć oficjalnie, że jesteśmy w domu i że zrobiłem tą próbę czasową. Trasy do przejechania, więc teraz powinno mi się tak... Kurde, nie! Nie! Proszę, nie, no ty kurwo jebana szmato, no kurwa. Dobra. Ja pierdolę, no nawet nie potrafi zeskoczyć jebana łamaga. No patrz, jak wyjeżdża, no przecież to jest niemożliwe w tej grze. Czemu on tu kurwa wyjechał? Przeanalizujmy tą sytuację. Czemu on tu wyjechał? Ma czerwone światło, kurwa. Tu jest tylko zielone światło jebane i wyjechał, mimo że kurwa tu jest linia do zatrzymania się, przepraszam, tutaj gdzie ten stoi kurwa żółty, to on wyjeżdża tam jebany. Kurwa, znak stopu masz śmieciu jebany, że się zatrzymujesz dalej? Proszę, wyląduj. Jedź, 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 kurwa, jedź. Ja pierdolę. Ja nie zaznaczyłem sobie! Nie zaznaczyłem sobie tego celu. Na razie jechałem na pamięć, ale kurwa nie wiem, czy ja dalej pojedę na pamięć. Tam była chyba w miarę prosta ta droga, prawda? Ale...
Ty, kurwa, nie wiem. Ja mam cały czas prosto jechać? Chyba tam nie było żadnego skrętu. Dobrze pamiętam, ale nie jestem o tym przekonany. Dobra, ale czas mam zajebiście słaby. Zajebiście słaby czas mam. Zajebiście słaby czas mam. Jak dobrze mi się wydaje. Kręciłem już lepsze czasy na tej próbie czasowej. Mi się wydaje przynajmniej. Ty, jeszcze mini pika, już jadę z górki. Ty, zdążę chyba! Dobra, kurde, ale łatwo! 101 tysięcy. Jeny, to był chyba najbardziej wulgarny, najbardziej, no po prostu rage'owy odcinek na moim kanale w ogóle. Na całym moim kanale, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że ja się powkurzałem już za was i że wy będziecie sobie ją zrobili. Znaczy, zrobicie sobie ją w spokoju. Więc trzymajcie się i do następnych odcinków z GTA Online albo z CS-a i niedługo Lolek wchodzi na kanał. Trzymajcie się, elko.